Siemano wszystkim, z tej strony ja, czyli Uszatek, witam was na kanale MotoGwardii. Dzisiaj jest content czysto motocyklowy, co już pewnie doskonale wiecie, jak nie, no to zapraszam do sprawdzenia moich filmów. Dziś jest co? Ten wyczekiwany dzień, myślę, że i przez was, i przeze mnie, kiedy zaczynamy w końcu coś składać. A składać będę, no, silnik do tego DT50, którego jeszcze sporo pooglądacie na moim kanale, bo ja teraz sobie tutaj złożę piec, następnie on przyjedzie do mnie, więc będzie wsadzanie silnika do ramy i ogólnie zamykanie tego motorka, kompletowanie, skręcanie wszystkiego, podłączanie <laughs> linek wydechu i tak dalej. Także dzisiaj skupimy się na piecu, żeby już leżał, czekał na przyjazd motorka, czyli ramy i tak dalej. I co? No i działamy po prostu. Z ciekawostek chciałem wam pokazać taką fajną rzecz. Jest to oczywiście customowa osłona tutaj do zapłonu. Zobaczę, na pewno będę gdzieś takie wykorzystywał, a może ktoś z was by chciał taką. Tutaj można sobie, że tak powiem, dowolną, według swojego uznania, tarczkę zamontować z jakimś wzorem, z napisem, albo przeźroczystą, na przykład pleksę taką, żeby było widać, jak się kręci, czy cokolwiek innego. Jest do dogadania, by ktoś potrzebował. I co? Zaczynamy piec składać. Jak widać, jest już pomalowany proszkowo. Naprawdę fajnie to wygląda na żywo. Trochę nie oddaję tego filmik, ale no jest po prostu ładny, czysty, świeży. Elegancko, elegancko. Przyjemność już na takim czymś tutaj pracować i takie coś sobie składać. Mam już wbite łożyska, jak może zauważyliście, no bo to jest taki temat, że już nie chce mi się tego 100 razy przerabiać, pokazywać. Ale tak, łożyska są kryte, koszyki są tutaj teflonowe, kryciem do wewnątrz, do wału, bo tu jest dziurka smarująca łożysko, bo tu jest odkryte i tutaj właśnie ma się dostawać mieszanka, która będzie smarowała nam łożysko. Dlatego tu jest takie mocno kryte, od strony zapłonu idzie do wału i tu jest takie mniej kryte po stronie skrzyni biegów i ono też w ten sposób tutaj wygląda. Także no, to mam zamontowane. No i po prostu jak się to prezentuje, jak się to prezentuje. Prezentuje się to elegancko. W bliższej lub dalszej przyszłości, no bo ciężko mi to teraz określić, na pewno będę kupywał sobie jeszcze takie fajne, większe maszyny do obróbki właśnie karterów, silników i tak dalej, więc będą te prace jeszcze trochę inaczej wyglądały. Na więcej będę mógł sobie pozwolić. No ale to na razie nie ma co opowiadać, bo jeszcze tego nie mam. Na daną chwilę muszę tutaj ogarnąć swoją wytaczarkę, dzięki czemu będę mógł robić szlify. I mam projekt już wymyślony w głowie, żeby zrobić naprawdę grubą pojemność z maliny. Zobaczymy. Najpierw muszę uruchomić tutaj urządzenie. Z ciekawostek, no to tak, oczywiście tu jest podklejone poksipolem, czy no dwuskładnikowym sklejem do metalu, no nie poksipolem. Bo jak wiecie lub nie wiecie, no w tym miejscu No po prostu słabe są te kartery AM6, są cienkie jak papier. Dlatego no za wiele tutaj nie można z nimi aż szaleć, bo po prostu się porobi dziury, no. Co prawda widziałem już agentów, gdzie naprawdę tutaj zaklejają tyle kitu, żeby można było to wyfrezować naprawdę grubo. No ale no bez przesady, no. Nie robimy tutaj nie wiadomo czego. Więc no też nie będę tu robił takiego hardcore'u. Poza tym nie każdy coś takiego akceptuje. Dlatego w granicach rozsądku jest to zrobione. I co? No trzeba składać. Zacznę w sumie od prostszej rzeczy, czyli sobie tutaj o, przygotuję pompę wody i no i pokrywę po prostu sprzęgła, która też wygląda sweet. Wszystko git. <laughs> Dobra. Tu mamy oczywiście zestawik naprawczy, który już wcześniej demonstrowałem. Także raz, dwa sobie teraz tutaj go zamontuję. W oleju, żeby go wcisnąć ładnie tutaj na jego miejsce. Oczywiście już nie współpracuję, no bo przecież po co? Czekaj, tym. O. No, pięknie siadł. Wkładeczkę. Tutaj pręcik. O, tak. Czyli tutaj zębatkę, która będzie nam pędziła pompę. O, jest. No i teraz jeszcze tylko trzeba zegar nowy. Z pierdół fajnych to oczywiście tutaj jeszcze o koreczek. Koreczek KRM. Ła, jest. O. Tu jest nowiutki pin ustalający w zestawie. Jeden i drugi. No tutaj stary jest w porządku, więc to jest to. Tu teraz uszczelka. O, oj. Pięknie.
Pięknie to wygląda. Tu jeszcze muszę tylko śrubkę znaleźć. Okej, dobra. Czyli standardowo lecimy najpierw skrzynia biegów. Ta skrzynia to jest V2, ze względu na to, jak ona tutaj wygląda i ze względu na to, że ona się nie rozpada, że wałki oba są zamknięte, zablokowane, zębatki z nich nie spadają. W pierwszej generacji ta tutaj spadała, jak dobrze pamiętam, bo miała tylko tutaj podkładkę i tak dalej, a nie zegar. No i przez to, że jest to też V2, no to one nie mają tutaj praktycznie no, żadnych podkładek, przynajmniej te główne wałki. Więc no lecimy sobie po kolei. Najpierw wrzucę tutaj sobie od razu sprężynkę z kulką, która tutaj współpracuje z bębenkiem od wybieraka. Tutaj bębenek ma z góry jedną podkładeczkę. Teraz sobie wrzucę. Co prawda trochę strzelam, bo nie pamiętam, czy to jest prawidłowa kolejność tych wodzików, ale chyba tak. Aha, no i tu jest ten. No i dobra. Najlepiej jest to sobie od razu zrobić z tym, jak dacie radę. Tak, o, przynajmniej mniej więcej chociaż. Dobra. No i teraz trzeba taki komplet po prostu tutaj nacelować i powolutku, bez żadnej siły, bez niczego go na miejsce tutaj po kolei wsuwać. O, dobra, to poszło. Dobra, czyli to zaraz. O, kulka. O, to jest dobre miejsce. No i dobra, teraz tutaj. No, dobrze trafiłem. Okej. Teraz tu jeszcze ten pręt. Oho. Tutaj dociskamy i zobaczcie. I skrzynia się obraca. Bez problemu. Teraz, o, można, o, kliknęło, bo tam ta kulka pozycjonuje bębenek, nie? No i tu mamy kolejny bieg wrzucony. Oj. Czekaj, to jest, aha, to jest jedynka. Tu mamy luz. Tu jest dwójka, trójka, czwórka, piątka i szóstka. Na szóstce jest największy opór kręcąc, no bo się najszybciej też kręcą wałki. Także mamy wszystkie 6 biegów.
3, 2. No i tu już jest co jedynka. No i dobra, niech jest na jedynce, to jest nieistotne, powiedzmy. Tutaj mamy teraz dwie podkładki na wałku od zmiany tych przełożeń. Teraz trzeba go tutaj wcelować. Dobra, trzeba to obrócić troszeczkę. O, dobrze jest. Ten pręcik to jest pręcik, który dotyka czujnik luzu i pokazuje nam potem luz dzięki temu, nie? Także go nie wyginajcie czy coś w tym stylu, bo nie będzie wam działał. No i tyle. Mamy skrzynię złożoną. Kręci. Wszystko po prostu dopychamy sobie ręką, o, czy na pewno siadło. No i to tyle tak naprawdę. Następnie wchodzi przeciwwaga. No i teraz można zasadzić wał. <laughs> W sumie tutaj dodam małą poprawkę, ponieważ wał tutaj w tym zestawie jest tak spasowany, że się po prostu wsunął na miejsce bez żadnego wciągania, przeciągania. To są nowe łożyska z zestawu i to jest wał z zestawu. Nic tutaj jest niekombinowane. W ten sposób się to montuje. Także no, skoro tak ma być, to niech tak jest. Także teraz mam nadzieję, że z tej strony też tak gładko pójdzie. Byłoby super miło, wygodnie i bez stresu żadnego. Także teraz tutaj sobie ona smaruję, przygotuję już. No i co? Odtłuszczam powierzchnię, nakładam warstwę i zamykam. No dobra. Silniczek udało się zamknąć. Teraz dokręcam tutaj wszystkie śruby na 10 Newtonów. Tak jak to powinno być zresztą. Dzięki temu, że wszystkie gwinty poprawiłem, oczyściłem, przygotowałem przed składaniem, no to bez problemu da się to tak książkowo zrobić. I co? No tutaj, żeby silnik zamknąć, trzeba było wał po stronie właśnie zapłonu wciągnąć na miejsce. Także on nie wpadł tak łatwo jak po stronie tego skrzyni biegów. No ale naprawdę niewielkiej trzeba było tutaj użyć do tego siły, żeby go wciągnąć. Zresztą zrobiłem to używając tutaj właśnie podkładek i nakrętki, tak jak to już robiłem w którymś filmiku. Chyba w przypadku Sherco to było. To możecie sobie sprawdzić, jak tam składałem. Tutaj zrobiłem tą samą technikę, bez problemu się wciągnęło. No i okej, mamy silnik złożony.
Mamy silnik społowiony, można powiedzieć. I teraz co? Teraz póki silikon jest jeszcze taki płynny, no to wycieramy, żeby było tutaj to piękne, schludne wszystko. Wygląda pięknie, skrzynia się lekko kręci i wał też kręci się lekko. I siedzi po środku. Także jest wszystko. Kurczę, no tak dobrze, że aż jestem w szoku. Fajnie. Fajnie, że tak dobrze idzie. Dobra. Teraz można wziąć zestaw uszczelek, uszczelniaczy i część już na miejsce swoje właściwe, docelowe zamontować. Tu jeszcze w międzyczasie tylko wezmę, wrzucę czujnik luzu na miejsce. O. No i przechodzimy już na tą stronę, którą teraz będziemy męczyć. Także tak, teraz o-ring. Bardzo ważna rzecz, to jest specjalny malutki o-ring, który tutaj nakładamy na wał. I idzie on do samego końca. Kolejną rzeczą będzie tutaj montaż uszczelniacza na wale po tej stronie. Wkładamy go w ten sposób, czyli jakby odwrotnie niż normalnie. Tak zaleca serwisówka M6. I tak kiedyś u Fabiana zamontowałem go na odwrót, pisaliście w komentarzach. Nie zmienia to faktu, że i tak zrobił na tym kilka tysięcy kilometrów i bez żadnego problemu, także no nie ma się tutaj co płakać, ale serwisówka mówi, że ma być zamontowany tak, więc niech tak jest. Proste, prawda? To tą tulejkę. Też nasmaruję, bo widzę, że nie nasmarujesz, to nie pojedziesz. O, zobacz, masło. O tak. Pięknie nam wskoczyła na miejsce. Także teraz można tutaj dać ten dłuższy klin. Cyk. Tu teraz jest tak. Tu jest zębatka. O ta. Tutaj ten mały klin jest do balansera. Jest ta druga zębatka. A tutaj tylko trochę się pospieszyłem. Tutaj muszą się te kropki zgrywać, nie?
Cyk. I tu będzie ta nakrętka. Tutaj nie mam tej, co się zagina, więc za zabezpieczenie dam chociaż miedzianą i klej. Tutaj damy po prostu klej. No dobra, także wszystko nam się tutaj kręci. Mamy dokręcone, punkty się zgrywają. Skrzynia też. I sprzęgło robimy tak, że mamy dwie podkładki. Jedna ta śmieszna koronkowa sprężynująca, taka dystansująca, druga normalnie gładka. I takie tutaj kładę. Następnie kosz, sikalafon, podkładka, podkładka, przekładka.